Siemaneczko widzowie. Siemaneczko widzowie, siema, siema, dzień dobry. Ale wydarzyła się lekka kraksa, bo usunęła mi się druga część. Połowa, tam było 5 minut tylko filmu. 5 minut filmu było. I taśma się nam skończyła. Już widzowie, nie za duży będzie ten łańcuszek. Bo mam tylko tyle taśmy. Dobra, robimy tyle, ile jest. Mam nadzieję, że nie usunie się już mi ten film. Bo mi się w ogóle wyłączył telefon. To teraz będziemy oszczędzać tą taśmę. Będziemy po takich małych, malutkich kawałeczkach to robić. Masakra, widzowie, no wzięło się i się usunęło. W ogóle telefon mi się wyłączył. Nie wiem czemu. Dziwne. Ale trudno. Dobra, widzowie. Mamy już tak, o taki łańcuszek. Normalnie już jest dwa razy tyle co ja. Ja myślę, że widzowie zużyjemy, jak zużyjemy już tyle taśmy, już nie będziemy, to już nie będzie serii na razie z tego łańcuszka. No nie, widzowie. I będzie film z budowy domku dla mojego kota. Będzie, będzie. Patrzcie w ogóle, do czego możemy to użyć. Łos. Łosry, widzowie. No nie gadajcie, no nie gadajcie. Uj, patrzcie. No ideale, patrzcie, chłopie, wstawiłem w to coś i mogę teraz na przykład postawić was. Tak, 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 o. Siema, elo. Mogę was w ogóle tak o postawić. Git. O.
Ale myślę, że was postawię, poczekajcie. O serio, ty, bo ja zaraz telefonu nie wyjmę. Dobra. Tak o, jak zawsze. Co tu się stało? Co tu się stało, kurde? Boże, jaki cringe. Widzowie, w tym momencie to jest tak prawie dotąd mi. Więc teoretycznie to by nie starczyło aż dotąd, dokąd ja chcę. Dobra, widzowie, ja sprzątam już. To by było na tyle po prostu w naszej jakby serii. Znaczy, jak będziecie chcieli, żebym nagrywał jeszcze takie różne vlogi, to będę jeszcze kontynuował. Tak? Będę jeszcze kontynuował. Sprzątamy, widzowie. Sprzątamy, widzowie, nie idziemy normalnie tego montować film tej w. Dobra, widzowie, ja sobie to posprzątam. Ja się z wami żegnam. W ogóle patrzcie, mogę sobie tak o, obracać. Pom, pom. A powiedzcie wam, czy teraz jest fajnie? O kurde, o nie, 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 to jest niebezpieczne, to lepiej sobie do... O. Tam jest Mamba, Mamba, przywitaj się, Mamba, Mamba. O, no ja lubię spać bardzo, widzowie. Więc ja się z wami w ogóle żegnam, widzowie, ja się z wami żegnam do następnego filmu. Dwie łapki w górę i robię vloga dla was. Naura, bo, bo, bo.